W Grodzie Wejhera robi się coraz klimatyczniej. Miasto od wielu lat podejmuje działania, których celem jest poprawa powietrza, jak chociażby akcja Czyste Powietrze czy sadzenie nowych drzew. Jednak nie zamierza na tym poprzestać.
Klimatycznie w Wejherowie z tego względu, że wiele działań będzie podejmowanych i edukacyjnych, i innych, które mają też popatrzeć nie tylko na sprzątanie, ale też na to, co jest związane z klimatem. Mamy takie sygnały, że w Wejherowie jest coraz więcej zabetonowanej przestrzeni, więc są podejmowane działania, które mają też spowodować, żeby tej roślinności w Wejherowie było więcej.
Władze miasta wprowadziły szereg dodatkowych działań. Jednym z nich jest zachęcenie do sadzenia na swoich posesjach drzew. W tym celu uruchomiono akcję Kwitnące drzewa i krzewy dla Wejherowa. Każdy z mieszkańców może bezpłatnie nabyć sadzonkę, którą umieści na swojej posesji.
Oczywiście miasto sadzi zieleń przy wszystkich swoich inwestycjach drogowych, które, no nie ukrywajmy, wymagają tego, abyśmy utwardzili nawierzchnię, ale tam, gdzie jest to możliwe, tam sadzimy drzewa. Takich drzew przez ostatnie 5 lat posadziliśmy ponad 1300 w całym mieście, ale czasami nie możemy tych drzew posadzić, bo na przykład w chodnikach jest za dużo sieci, jest ciepłociąg, jest gazociąg, jest energia i wtedy takich drzew sadzić nie możemy, a już zwłaszcza jak jest kanalizacja deszczowa. Ale obok mamy posesje prywatne, na których można by taką zieleń posadzić. I tutaj, żeby wspomóc naszych mieszkańców, chcemy po prostu rozdać takie drzewa, krzaki i pnącza, aby mieszkańcy nasi sadzili na własnych posesjach tą zieleń.
Kolejny krok to zwrócenie uwagi na drugie życie plastikowych doniczek. Odbędzie się zbiórka doniczek, które zostaną przekazane do szkółek ogrodniczych.
Te wszystkie doniczki plastikowe, czy też znicze, które wymieniamy przez cały rok, których bardzo dużo zużywamy, które są zazwyczaj z plastiku, żeby oddać do ponownego używania. Przez cały tydzień we wrześniu będziemy zbierać doniczki po to, żeby przekazać je szkółkom ogrodniczym, aby one je ponownie wykorzystały w swoich nasadzeniach.
Na cmentarzu powstanie specjalna półka, na której można odstawić znicz. Dla jednych być może już nieprzydatny, a dla innych wart uwagi. W parku odbędą się liczne zajęcia dla dzieci i młodzieży, a także powstaną tzw. jeżosfery. We wrześniu zaplanowano mnóstwo zajęć edukacyjnych, prelekcji, konkursów i teatrzyków o tematyce ekologicznej.
Wejherowskie Centrum Kultury organizuje konkurs plastyczny dla uczniów klas 4-6 pod tytułem Bezpiecznie i zdrowo dzięki zrównoważonej mobilności. To w ramach tego Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu. Uczniowie klas od czwartych do szóstych szkół podstawowych będą mogli składać prace plastyczne poświęcone temu tematowi.
Wskazując, jak ważny jest zorganizowany transport, jak ważne jest ograniczenie emisji CO2. Prace plastyczne można składać do 16 września.
Będą warsztaty artystyczno-ekologiczne, jak przekształcić surowce wtórne w dzieło. W działania zaangażowane są także inne placówki.
Jeżeli chodzi o bibliotekę naszą miejską, tam będzie bardzo wiele zajęć. Projekt edukacyjny Rok w Przyrodzie, warsztaty dla dzieci i młodzieży propagujące właściwe zachowanie względem dzikich zwierząt. Będą zajęcia edukacyjne związane z tematem ekologii i zmianami klimatycznymi. Będą także zajęcia z wykorzystaniem teatrzyku, warsztaty z ekopaki, czyli zabawy empiryczne z materiałów recyklingowych. Będzie popularyzacja książek o tematyce ekologicznej, i to dla dzieci i dla dorosłych, a także w naszych szkołach, oprócz działań podejmowanych przez nauczycieli, które co roku są podejmowane w miesiącu wrześniu, Straż Miejska będzie prowadziła pogadanki na temat ekologii, na temat dbania o porządek i czystość naszego środowiska.
Oczywiście będą działania związane ze sprzątaniem świata od 17 do 19 września. W działania zaangażowane zostaną nie tylko szkoły, a co za tym idzie uczniowie i nauczyciele, ale także przedsiębiorcy. Bezpłatny przejazd autobusem czy pokaz autobusu elektrycznego to tylko niektóre atrakcje zaplanowane w związku z Europejskim Tygodniem Zrównoważonego Transportu. Szczegółowy harmonogram działań znajduje się na stronie internetowej Urzędu Miejskiego www.wejherowo.pl. Podjęte kroki są częścią dużego działania metropolitalnego, w ramach którego wiele samorządów będzie we wrześniu propagować Dni Solidarności Klimatycznej.